Filip, no. No znowu tyle pijesz. No nie przesadzasz troszeczkę?
Nie.
Kurde, no nie no, za każdym razem, wiesz co, ty już trochę przesadzasz. Ty za każdym razem tyle samo pijesz i zawsze, zawsze się tak samo kończy. Ty już chyba nie pamiętasz, co się dzieje rano najczęściej z tobą, no.
Jakoś nie pamiętam, żeby się kiedyś źle skończyło.
No, ty nigdy nic nie pamiętasz.
No, zawsze się kończy, jak się flaszka skończy.
Bez sensu.
Nie było w nocy sposobności. Zygmunt jestem.
Dzień dobry.
Cześć.